Rolnictwo to sektor ciągle narażony na niebezpieczne wypadki. Przez to my, rolnicy, powinniśmy dołożyć wszelkich starań, aby temu zapobiegać. Wraz z programem Wizja Zero chcemy Wam pokazać, na co zwracać uwagę, aby uniknąć wypadków. W gospodarstwie najważniejsze jest utrzymywanie porządku, aby zapobiec poślizgnięciom i upadkom. Ważny jest odpowiedni ubiór przy stosowaniu środków ochrony roślin. Odpinając maszynę lub przyczepę, zabezpiecz przed niepożądanym osunięciem. Wszystkie maszyny z wałkami muszą być wyposażone w kompletne osłony. Systematycznie sprawdzać stan techniczny maszyn. Pracując ciągnikami po zmroku, pamiętajcie o dobrym oświetleniu. Gospodarstwo i ciągniki muszą być wyposażone w sprzęt gaśniczy. Pamiętajcie o używaniu maski przy spawaniu oraz okularów przy cięciu i szlifowaniu. Ostatnie lata przyniosły duży postęp w gospodarstwach rolnych. Park maszynowy powiększył się o nowe, bezpieczniejsze maszyny i narzędzia. Świadomość zagrożeń wzrasta, co skutkuje mniejszą ilością wypadków. Jesteśmy na dobrej drodze do stwierdzenia, że rolnik liderem bezpieczeństwa.